ARTUR GWÓŹDŹ, jak w momencie, kiedy zaczynaliśmy rozmowę z Łukaszem Sudolskim, no to zapytaliśmy go, co tam usłyszał od ciebie, jeśli chodzi o tak na gorąco opinię o tym pojedynku, to może teraz w drugą stronę, jak ty rozmawiałeś z Łukaszem, co tam od niego usłyszałeś o tej walce? Jak bardzo się skarżył na Michała Pasternaka, że go wypompował?
Wiesz co, nie, ale Łukasz jest bardzo krytyczny do siebie i to jest bardzo fajne w nim, no bo oczywiście jak najbardziej mówi, że wiesz, to jest split decision, nie wygrał jednogłośnie według jednego z sędziów. Wiesz, no ja powiem ci tak, no bardzo równa walka. Druga runda zdecydowanie Łukasz, trzecia runda Michał, napierał, uderzał, nic tam się nie działo za bardzo w tym klinczu, poza tamtym próbą tego, no ale taki ma styl tego. No i ta pierwsza runda. I teraz zależy, jak to policzył tą pierwszą rundę. Dla mnie obalenie Łukasza w tej pierwszej rundzie i troszeczkę więcej ciosów, bo jednak ten defensywny, można powiedzieć, czyli defensywny, te zapasy pod siatką, czyli ta parcie i tak dalej, i tak dalej, nie były tak efektowne jak w tej trzeciej rundzie. I zgodzę się z dwoma sędziami, tak mi się wydaje. Wiesz, nie jestem też obiektywny, bo jestem też menadżerem też Łukasza, ale tak wiesz, też szczerze, bez żadnych jakichś tych sytuacji, uważam, że jak najbardziej, zresztą też po to, przepraszam, bo od razu odbiegam, też po to zakładaliśmy taką sytuację, że może być to bardzo równa walka, bo stylem Michała Pasternaka bardzo często takie punktacje robi. I założyliśmy to, żeby była ta druga walka i walka pięciorundowa i ta walka o pas. Obojętnie bez wyniku, tak? No i teraz trzeba było sobie odpowiedzieć, czy w przypadku jakby wygrał Michał Pasternak, czy daliby ten rewanż, czy tak w przypadku jak Łukasz wygrał, czy my tego. My jako federacja jesteśmy jak najbardziej na tak.
No właśnie, Łukasz też o tym tutaj rozmawiał z nami, że on chętnie by ten rewanż wziął. 5 rund, walka o pas, twierdzi, że choć w tej walce troszkę wydawało się, że mu sił brakuje już pod koniec tego pojedynku, on twierdził, że będzie na 5 rund gotowy. No właśnie, pytanie takie, czy ta walka rzeczywiście jest bliska, realna i czy jako już taka osoba związana z Łukaszem ocenia, że on rzeczywiście da sobie radę na dystansie 5 rund.
Każda walka jest inna, tak? Przede wszystkim obydwoje się przeczytali, mniej więcej wiedzą, jak się walczy. Zobaczymy, jaki plan i jaki game plan zrobią trenerzy i obóz jednego i drugiego. No i wiesz, no wtedy będą szachy, będą fajerwerki, tak? Pamiętajmy jedną rzecz, że pięciorundowe pojedynki to są pojedynki, które są bardzo ciężkie. Tak naprawdę od trzeciej rundy, czyli od czwartej, piątej dopiero się zaczyna gra. I dopiero wtedy jest ten prawdziwy mistrz, no bo tak naprawdę nie dosyć, że trzeba mieć ogromną kondycję, jeszcze w wadze takiej jak Łukasz, to do tego jeszcze tak naprawdę pokazać serducho i ogromną determinację do tego, żeby to wygrać. I wtedy się oddziela tak naprawdę tych mistrzów.
A walka trzyrundowa też ma swoje prawa i tak dalej, także wiesz co, ja jestem jak najbardziej na tak. Tomek Babiloński o tym wspomniał i Tomek Babiloński naprawdę od samego początku przy założeniu, jak podpisywaliśmy kontrakt z Michałem Pasternakiem, było to, żeby były dwie walki.
No właśnie, a propos kulis podpisania kontraktu z Michałem Pasternakiem, to chciałam się dowiedzieć, jakie były kulisy. Michał wspominał, że dowiedział się o tej walce od swojego trenera. Kto rozmawiał z Mirkiem Oknińskim w takim razie?
Wiesz co, powiem ci tak, że kulisy były proste i logiczne. No, przed walką, jak może tak, jak szukaliśmy przeciwnika tego, który wypadł, mieliśmy dwóch czy trzech na opcji, tam był jeden Ukrainiec, jakiś Francuz i tak dalej, i tak dalej. Bałem się takiego ryzyka i bałem się, żeby znowu zatrudnić takiego chłopaka, żeby wszyscy nie mówili, że wiesz, Łukasz znowu dostaje ogóra, zbił go szybko, a walka z Potierą pokazała, że jeszcze daleko przed nim. Dlatego starałem się jeszcze coś zrobić. No i gdzieś został posunięty pomysł, że na Wotorę walczy dwóch chłopaków, mówimy tu o Ozze i o Pasternaku. No i gdzieś tam przeatakowaliśmy Mirka Oknińskiego, czy jakby szybko dali radę i pokonaliby swoich przeciwników, czy by była taka opcja i okej. Mirek powiedział, że tak, że są na tak i tylko zobaczyłem, jak się skończy walka. No i wiesz, po walce, jak Michał fajnie skończył, zaatakowaliśmy. No gdzieś tam na początku nie mogliśmy się zgrać finansowo, ale potem już gdzieś tam Tomek się dogadał, zaoferował. No pewnie, wiesz, Mirek zrobił skok na kasę i tu nie ma co gadać. No i wiesz, udało się zapiąć tą walkę. Jestem przeszczęśliwy i mi się wydaje, że wy wszyscy, że doszło do takiego fajnego pojedynku w Polsce w tej kategorii wagowej.
I co teraz z Michałem, bo Michał wspominał w programie Koloseum, że nie chce związywać się z żadną organizacją na stałe. Czy w takim razie dostanie po prostu pojedynczy kontrakt na następną walkę?
No tak jak już ci powiedziałem, że kontrakt jest tak skonstruowany teraz, że są dwie walki. Czyli jeżeli będzie chciał rewanż, jeżeli będzie chciał rewanżu, to ten rewanż dostanie jak najbardziej.
Czyli jest w kontrakcie druga walka.
Jeżeli nie będzie chciał rewanżu, to nie ma problemu, bo on sam powiedział, że jest najemnikiem, chce walczyć dla różnych federacji i tak naprawdę, wiesz, wybiera walki i często walczy, także tutaj akurat dokładnie piłka jest po stronie Michała i sztabu Michała.
Czyli to zależy od niego.
To tak na gorąco, która walka i który zawodnik zrobił na tobie największe wrażenie dzisiejszej gali?
Wiesz co, tak naprawdę świetne poddanie Krzewiny, tak? Dwa z moim zawodnikiem, czyli z Gracjanem Wyroślakiem. Troszeczkę Gracjanowi zabrakło zimnej głowy i troszeczkę zbyt chaotycznie chciał wygrać. To była też jego pierwsza walka na takiej dużej gali i tego, ale świetne trójkąt odwrotny, rewelacja. No Karol Kutyła w swoim stylu, rewelacyjny, wiesz, w stójce, tej stójki w ogóle teraz nie pokazał, ale znowu pokazał, że odrabia pracę domową, jeśli chodzi o parter. Nawet było tutaj 50-50 i próba jednej skrętówki, potem próba drugiej. Troszeczkę uważam, że Piotr Wróblewski zrobił błąd, ale też Karol świetnie to obronił, potem jednak zdeprymował i to troszeczkę mnie zaskoczyło, bo byłem przekonany, że Piotr Wróblewski będzie przygotowany na zdecydowanie więcej, na więcej rund, czyli na te trzy rundy i tak dalej, a tutaj po pierwszej rundzie nie było prądu i ta walka została ustawiona.
W cudzysłowie ustawiono, nie, żeby się znowu nie było, że coś ustawiliśmy, bo to nie o to chodzi, ale chodzi o to, że ustawiono pod dyktando Karola Kutyły, ale też się fajnie pokazał i on naprawdę ma wielki potencjał i wiesz, fajne walki na pewno mu się tu uszykuje i pewnie myślę, że będzie myślał o rewanżu z Hubertem Lottą w kolejnym.
Mówił, mówił, że myśli.
Pewnie, to jest, wiesz, normalne. Hubert teraz ma kolejną, będzie miał walkę, wygra, no to jest dalej jeszcze cały czas, no ale jak najbardziej. No jeszcze wiesz, jest Piotrek Kasprzak, jest kilku chłopaków tutaj, którymi można naprawdę poszachować i dać świetne widowisko dla Babilonu i dla was jako kibiców.
Tak, oczywiście może to nie była walka, która była jakoś tutaj bardzo eksponowana, ale Adam Łazowski, który dzisiaj tutaj nam się pokazał, dość szalony człowiek, specyficzna, charakterystyczna postać, bardzo chętny do tego, żeby znowu tutaj podbijać świat po jakichś tam kłopotach, które miał. Co o nim sądzicie, jak dalej jego losy? Bo mówię, charakterystyczna postać, która może być dość ciekawą osobą na tego typu galach.
Po 6 latach dokładnie, przede wszystkim bardzo dobrze powiedziałeś, tak, że raz, że charakterystyczna postać, dwa, że fajny chłopak w ogóle zachowania jej z tego i pokazał się fajnie w tej walce, naprawdę bardzo fajnie. Ja, wiesz, tak urzekł mnie, także mi się wydaje, że jak będzie chciał jeszcze zawalczyć dla Babilonii, dostanie taką szansę, bo ten rekord naprawdę jest fatalny, to jest 1-6, ale z drugiej strony, no dzisiaj się pokazał fajnie. Chciałbym go zobaczyć z jakimś innym fajnym zawodnikiem, który będzie miał, wiesz, więcej walorów do pokazania, co tutaj lokalny bohater, ale mi się wydaje, że jak najbardziej masz rację, powinien dostać szansę i pewnie tą szansę dostanie.
To może jeszcze wrócę na momencik do Łukasza Sudolskiego, może będą już jakieś inne pytania, ale pozwolę sobie dopytać, bo wiadomo, kontrakt z Babilonem, kontraktem z Babilonem, ale tak naprawdę no troszkę noga mu się powinęła w innej organizacji, na której bardzo mu zależało. Czy można jakoś określić, powiedzmy tutaj po zwycięstwie, zdobyciu pasa, czy to będzie znowu potem kolejne podejście pod tę organizację, będzie próba powrotu?
Wiesz co, na pewno wrócę do Mike'a Maynarda, czyli do matchmakera UFC z jakimś zapytaniem, ale jeszcze nie teraz. To jeszcze nie jest ten czas, porażka była fatalna, nie pokazał się z dobrej strony. Na nowo muszę Łukasza budować, muszę pokazać światu, a przede wszystkim Federacji UFC, że ten chłopak to był przypadek i że ma ogromny potencjał na to, żeby zostać mistrzem. Ta walka nic nam na razie nie odpowiedziała, poza tym, że stanął naprzeciwko bardzo mocnego Michała Pasternaka i se poradził. Zupełnie z innym stylem. Tak, bo Michał Pasternak jest bardziej takim stylem, widzisz, defensywnych, ofensywnych takich zapasów do siatki, parcia i takiego typowego, mocnego zamęczania przeciwnika, a jednak jego Potiera chciał się bić i poszedł na tą wymianę i skończył tą walkę przed czasem. Poczekajmy, dajmy temu Łukaszowi czas na to, żeby się nacieszył tym zwycięstwem, dajmy mu też czas na to, żeby się oswoił z tym, że jest naprawdę wielki potencjał w nim i że naprawdę może jeszcze wiele zdziałać i dać światu, przede wszystkim polskiemu MMA kolejnego fajnego zawodnika w tej kategorii wagowej. A pamiętajmy, mamy Janka, mamy Oleksiejczuka, mamy też jeszcze innych chłopaków, którzy fajnie się pokazują, dlatego uważam, że dajmy mu chwilę, dajmy mu ten czas i zobaczymy, jak zadecyduje ekipa Od Michała Pasternaka, jak będzie chcieli rewanżu, to mi się wydaje, że tak gdzieś koło czerwca, może lipca. Mamy galę, będzie gdzieś tam może nad morzem, to gdzieś blisko Szczecina i tak dalej, i tak dalej, 5 rund, jak najbardziej.
To może jeszcze zostanę przy UFC, bo to nie jedyny bohater, który gdzieś tam UFC próbował podbijać pod swoimi skrzydłami. Drugim niby się udało, ale nie do końca. Jak ty oceniasz całą tą sytuację? Jak to według ciebie wszystko teraz wygląda?
Wiesz co, no, kontrakt nadal jest. No wiesz, no nie ma co mówić. Została próbka, druga próbka tak naprawdę z klomidem. Wszyscy, co wiedzą, co to jest klomid, wiedzą doskonale. Nie będę tutaj żaden się dywagował. Jest zawieszony. Rozmawialiśmy z komisją w Nevadzie, dogadaliśmy się na to, żeby to zawieszenie nie było jakieś holendarne tego. Zapłaciliśmy jakąś karę, wynik był no contest. Jest zawieszony do czerwca tego roku. Ale jeśli chodzi o komisję Nevada, USADA zawiesiła Łukasza tylko do marca, także jeżeli by była gala za granicą, a mamy Londyn, a wszystko będzie dobrze i USADA dopuści Łukasza, to kto wie, może jeszcze w tym półroczu Łukasz zawalczy dla UFC. Wszystko zależy od tego, czy USADA go dopuści, bo w marcu ten w cudzysłowie zawieszenie, które jest przyznane przez komisję, wygasa i to też decyzja USADY od tego, czy pozwoli na Łukaszowi na walkę. Jeżeli tak, to myślę, że jak najbardziej.
Tak rozumiem tylko, podsumowując, że skoro mówisz o USADzie, mówisz o marcu, mówisz o Londynie, to też o tym myślicie.
Wiesz, no pewnie, że tak. No Łukasz trenuje, jest w przygotowaniach. Wiesz, no my musimy być w gotowości, tak? Nie możemy teraz spierdolić za przeproszeniem i dostanę informację od matchmakera UFC, że mamy walkę, to mu nie powiem, że nie, nie? Że Łukasz potrzebuje 8-12 tygodni jak Cain Velasquez do walki. No nie, nie, nie. No tutaj on musi być teraz w przygotowaniach, to my spierdoliliśmy, dlatego teraz trzeba stanąć na wysokości zadania i pokazać, że to był tylko wypadek przy pracy i tak naprawdę potknęła się ta noga gdzieś nie do końca Łukasz powiedział, jakby to powiedzieć, może prawdę nie, bo powiedział prawdę, tylko nie do końca się czasowo tam się coś zmieściło i w dokumentach i to też tak to wygląda.
To co, to pytamy teraz jeszcze tylko o Babilon MMA 28.
Pytanie. <laughs> Dziękuję bardzo.
Dajcie dziewczynie się tutaj wypowiedzieć, kurczę, pierwszy raz robimy wywiad ze sobą.
Tak, właśnie.
No właśnie, także zapraszam.
My ze sobą tak, mój nie pierwszy, ale tak. Anita Bekus, Paweł Pawlak, Damian Piwowarczyk, no to tylko trzy nazwiska, które prosto z Babilonu trafiły do KSW. Teraz ta liczba gal KSW będzie zwiększona do...
Dawid Śmiełowski.
Tak. Ja mówię, że to jedne z wielu, które trafiły. Także teraz KSW zwiększa swoją częstotliwość gal. I jaki Babilon ma pomysł na pozyskiwanie nowych talentów i czy nie obawia się troszkę tego w jakiś sposób?
Wiesz co, powiem ci tak, jak najbardziej KSW będzie teraz największym graczem na rynku i będą przede wszystkim pozyskiwać zawodników takich, których by kiedyś nigdy nie wzięli. Może nie nigdy, mieliby w zainteresowaniu, ale nie braliby na te walki, jeżeli masz 4 gale w roku lub 6. Jak masz co miesiąc galę, to zaczyna się robić wakaty w wielu sytuacjach. Do tego przychodzą kontuzje, zresztą jak mieliśmy w Szczecinie i musiałem ratować, bo sam mój zawodnik Przemek Dzwoniarek, którego tu serdecznie pozdrawiam, wypadł z nie swojej winy. Potem musiałem szybko reagować i wiesz, załatwić przeciwnika na jego zastępstwo i takich pewnie wypadków będzie często. Z drugiej strony przypominajmy jedną rzecz. Ja dzisiaj też anulowałem walkę, która była Miłosza Melcherta z Miłosz Melchert nie z Krzewiną, tylko
Nie pamiętam, ale ona zniknęła z karty walk po prostu, tak.
zniknęła z karty walk, bo obydwoje mieli COVID, tak?
Okej.
Jeden nawet miał gdzieś kwarantannę, a drugi miał COVID, nie COVID, tylko był chory i wiesz, i tak dalej, i tak dalej. Także tak naprawdę, no co wiesz, no uważam, że no będziemy zagrożeni wszyscy, nie? Tak naprawdę masz rację. Oczywiście ja uważam pozytywnie, my mamy dobre relacje, jeśli chodzi o Babilon z KSW i
Znaczy pytam w perspektywie, bo Fen tak się promuje, znaczy prezentuje taką postawę, że z Fenu do UFC, że oni nie będą trzymać zawodników, tak mi się wydaje, że to jest ich teraz taka polityka, a jaką politykę przyjmie Babilon?
no.
Czy będzie miał jakiś pomysł?
Ale Babilon, wiesz co, Babilon już od samego początku powiedział, że już rozmawialiśmy i mamy tutaj przykład i dwóch asów moich, i Łukasza Sudolskiego, Łukasza Brzeskiego, że mieli szansę, tak? Łukasz Brzeski ją wykorzystał, jeszcze nie do końca tak w pełni. Łukasz Sudolski niestety nie, no czyli była ta możliwość załatwienia tego kontendera, mi jako menadżerowi się to udało i z Babilonu jak najbardziej też jest wielka szansa do tego, także my
Mam wrażenie, że Fen się po prostu na tym haśle promuje w pewien sposób.
no wiesz co, my to powiedzieliśmy, my nie promujemy się, my to robimy, tak?
Okej.
I to jest bardzo ważne, że my to robimy. Widzą ci zawodnicy tego, z drugiej strony też sama taka, można powiedzieć, to co powiedziałaś, że Paweł Pawlak, Daniel Rutkowski, Dawid Śmiełowski, Anita Bekus. Anita Bekus tak naprawdę była na jedną walkę, wiesz, ale no dostają tutaj szansę i potem gdzieś to jest zauważalne i okej, ale kontraktowi zawodnicy, no jest kilku takich fajnych, których poszło do KSW, no i przede wszystkim tam wygrywają, tak? No przede wszystkim Paweł Pawlak świetnie i to, wiesz, pokonał Damiana Janikowskiego. Do tego dochodzi Daniel Rutkowski, który też punktuje. Teraz podejrzewam, że będą też kolejne ciekawe ich pojedynki. Zobaczymy, co Dawid Śmiełowski pokaże z naprawdę bardzo mocnym Krzysiem Kłaczkiem. No i powiem Ci tak, że no na pewno jest jakieś zagrożenie. Przede wszystkim, wiesz co, mogą wyjmować takich fajnych zawodników, których ja na przykład bym tu jeszcze mógł sobie rozwinąć do roku, do 2 lat i wtedy mieć takich fajnych, etatowych zawodników i wiesz, no i też reagujemy na takie sytuacje, bo te kontrakty są podpisywane i wiesz, już, wiesz, no nie, można nie, że nie mogę ufać, bo jest KSW, tak jak powiedziałem, to są dobre relacje, tylko czasami trenerzy A czasami zawodnicy, no dla nich niektórych słowo nie jest warte i wiesz, ja się z nim dogadam, on mi powie, a przyjdzie oferta i też de facto, wiesz, jeżeli nie mam tego kontraktu, no to może przyjść od każdego oferta i wtedy wiadomo, że wybieram Federację KSW, no bo większa fame, większa sława, większe pieniądze i tutaj się nie ma co dziwić, ale reagujemy na to i miejmy nadzieję, że będziemy też dla nich atrakcyjni, ciekawi.
Rozwinąć.
Mamy też za sobą telewizję Polsat, która tutaj też mocno nas wspiera i będzie pewnie wspierała. I tutaj uważam, że będziemy mogli tych zawodników, tak jak powiedziałeś, wypromować, a mamy też fajnych, ciekawych, zresztą widzisz, że kolejne każde gale dają nam jakieś postacie, które później się promują na lepszych zawodników.
To czekamy na Babilon MMA 28, tylko powiedzmy, jak to będzie wyglądało, gdzie, co, jak.
Wiesz co, no sam nie wiem, bo tak naprawdę miałem już dzisiaj ogłaszać jedną walkę wieczoru. Niestety miasto wycofało się w ostatniej chwili. Szukamy kolejnych dwóch tego, gdzieś jesteśmy na jedno dogadanie. Daliśmy sobie takie z Tomkiem Babilońskim 2 tygodnie na to, żeby ustalić te terminy i podejrzewam, że jak tylko będę miał wiadomość, wy będziecie jedni z pierwszych, którzy się o tym dowiedzą i ogłosimy walkę. Przede wszystkim to też od tego zależności jest tego, jakie będę miał miasto, taka będzie walka wieczoru. No bo tych zawodników trochę mam, nie zapominajmy, no jest tutaj Piotrek Kasprzak, który wywalczy sobie jeszcze prawo do tej walki o pas po Danielu Rutkowskim. Mamy świetne zestawienie Piotrka Wawrzyniaka z Adamem Łaguną, które trzeba doprowadzić, czyli walkę o pas. No i walkę Stawowego, która też musi być gdzieś o pas. Nie? Piotrek Niedziela musi wrócić o pas. No jest tych kilka ciekawych zestawień tego. To też, jak zauważyliście, my też działamy w taki sposób, że szukamy tych lokalnych zawodników i tam, gdzie jest dokładnie, i tam, gdzie są walki, tam, gdzie są gale, tam próbujemy tym zawodnikom dać szansę tego, a przy okazji, żeby oni przyciągnęli do nas kibiców.
Tak, dzisiaj było 3 nawet. Bardzo fajnie.
Dziękujemy bardzo w takim razie.
I tylko szybka ocena dzisiejszej gali w skali od 1 do 10.
No to słucham?
No, moim zdaniem takie mocne 8.
Słucham. Mocno 8?
7,5.
Ja też dam siódemeczkę, ale to dlatego, że wiem, że kolejne gale Babilon w tym roku na pewno będą jeszcze lepsze.
Ja sobie sam tego nie. Słuchajcie, ja bardzo się obawiałem tej gali. Dwa, że nie do końca ta gala była taka moja autorska, bo też musiałem się posiłkować, tak jak rozmawiamy i tak dalej. Świetnie się udało tego Michała Pasternaka w tej ostatniej fazie. Do tego, tak jak wspomniałem wcześniej, Marcin Jabłoński mi wypadł z tego co-main eventu, też miał fajnego przeciwnika, niestety ratuje naszą Polskę i broni granicy. Pozdrawiam cię tu serdecznie, Marcinie, i wracaj do nas jak najszybciej, bo chcę ci walkę dać i żebyś pokazał się, bo masz ogromny potencjał. I wiesz, obawiałem się tego, ale też fajnie chłopacy się pokazali. Te właśnie pojedynki, o których rozmawialiśmy, to te pojedynki...
Nawet semi-pro były bardzo dobre.
Przede wszystkim pierwsza walka semi-pro, bo druga troszeczkę, ale pierwsza była bardzo fajna i chłopacy dali show i wiesz, i to jest fajne w tych...
Tak. Ale pierwsza była bardzo emocjonująca. I ten doping też w tym mieście, tak, prawda?
No to przede wszystkim to wy ocenialiście i ten doping był bardzo fajny, zresztą widzicie, to jest to, że bierze lub przyjeżdża lokalny, jest lokalny zawodnik, taki bohater ich, no i tego, i tutaj ci kibice wszyscy niosą tego, a dla was, wy redaktorzy, kibice, telewizja, wszyscy to fajnie widzą i możemy na tym budować. No i to jest piękne.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia.
Dziękujemy bardzo.